Puchara daj, jeszcze puchara ktoś daje. Jurek. O, Andrzej już, Andrzej już, dobra. No.
Gratulacje.
Masz. Tu słuchaj. Talony, słuchajcie, talony do wykorzystania w sklepie Wobler, ale przez tydzień czasu. W tym tygodniu każdy musi wykorzystać.
Poczekaj jeszcze puchar.
Poczekaj jeszcze puchar.
Jurek, Jurek z tej strony, bo tam pani będzie robić zdjęcie, więc...
Brawo, tak jest, brawo.
Zajęte ma zajęte.
Pięknie. Drugie miejsce z wynikiem sto dziewięćdziesiąt pięć Jakub Pałękowski. Gratuluję kolego, brawo. Proszę bardzo.
Tu jeszcze masz.
Jeszcze puchara. Tak jest.
Gratuluję. Daj rączkę. Proszę bardzo.
Stańcie obok siebie. Mikołaj, chodź tutaj, stań tutaj.
Obok siebie.
O, tutaj to będą na tle flagi.
Jeszcze będziemy zdjęcia robić.
Trzecie miejsce.
Na tle wody.
Ale no weź wody trzeba zrobić.
Tak. No to na tle wody zrobimy. Trzecie miejsce z wynikiem dwadzieścia gram Jakub Kozieł.
Brawo!
Brawo!
Mikołaj.
Gratuluję. O, tutaj jeszcze pucharek. Czwarte miejsce.
Kuba.
No z wynikiem takim, nie powiem jakim, a tu już wzięty jest, tu już wzięty jest po prostu niższy numer startowy Filip Rogoziński.
Ja będą, bo będą chciały to samo zrobić.
Brawo, brawo!
Brawo!
Proszę panowie.
Mikołaj.
Przepraszam.
Mikołaj.
Filip Rogoziński. Bo było losowanie też i...